Siemaneczko panowie i panie w następnym filmie na moim kanale. Dzisiaj znowu przygotowywanie, tylko trochę wcześniej muszę zacząć nagrywać niż betony. Zacząć by trzeba było od tego, że zanim cokolwiek tu zaczęliśmy deski nabijać, plantować, no to chodziłem 2 godziny z niwelatorem i patrzyliśmy te spadki tej starej płyty, żeby po prostu ta woda nie stała nigdzie, nie? No tu cały czas jest ok, nie? Jest tam, do końca jest luks. Czyli spadek mamy aż do tamtej szpilki. Troszkę już pozaznaczane taśmą. Zawsze robię sobie górę taśmy. To moje punkty. No i cyk. Bite paliki. Deska przykręcona. Spadek będzie w tę stronę. Taki rynsztok jakby. No i plantujemy. Tu mamy troszkę ciężkie warunki do wbijania kołków. Tu była podbudowa z takiego gruzobetonu. Później było to przysypane piaskiem, ale jak zaczęliśmy właśnie te poziomy nabijać, to troszkę za wysoko było posypane tego gruzu. No i jest problem jest do wbicia kołka, ale no jako podbudowa no to jest bardzo dobrze. Czyli mamy tutaj, tam był nasz punkt bazowy. Nie wiem, tu jest 20 metrów. Tu mamy tamtą pierwsza szpilka. Już nie pamiętam, ale około 20 cm jest spadku na tej odległości. I tu musi być tak nisko, no bo tutaj wtedy nie byłoby spadku od tej płyty do tej. I tu musiało być następne przełamanie, bo znowu tu by nie było spadku, by było w poziomie. A tego raczej trzeba unikać. No i sznurek założony. Bite paliki pod sznurek. Deska przykręcona od zewnątrz, od tej strony siódemą do drewna, żeby to później nie rwać tego, tylko bo to jest troszkę tych metrów jest, żeby się nie naszarpać, no to tylko, że kołki wyjmować, a nie całe kołki z deskami. Po jednym starczy. I tak, teraz co do szykowania. Było uszykowane, było wybrane na, ja wiem, 60 cm to na pewno było wybrane. Zresztą sami zobaczcie.
Teraz się wypowie człowiek, który utwardził kurwa hektary u siebie. Jak głęboko trzeba wybierać, inwestor?
Do gliny, do gliny.
Do gliny.
Cały humus ma być zdjęty.
O.
Wtedy prawidłowo beton leży. Drogi nie pękają tu przez tego kierownika zrobione.
<laughs> Ty, no kurwa nie pęka, no. No nie, no na razie nie, ale kurwa.
Dużo pracy potrzeba, dużo pracy.
Dużo kurwa ecie pecie. Ale nie, właśnie to jest tak, że kurwa ludzie myślą, że na wsi to kurwa aby 10 centymetrów i już beton, a tu... Ile tu jest kurwa, zaraz zejdę z tej ładowarki, nie? A to też jest BHP, nie? Jeździć na schodkach. <laughs> Ile jest kurwa, no. Po przysłowiowy pas. Nawet by to inaczej nazwał, ale cenzura. A tamte płyty zostają?
Zostają.
Innym razem.
No może się kurwa kiedy zrobił taką płytę pod zbiorniki takie jak Bratka 2. Wiesz, o jakie chodzi.
No wiem.
Akurat jeden z jednym wejdzie, drugi z drugi, to te płyty się wyjebie. No to może zostawić, kurwa, jeszcze z łyżką.
Ta nie żałuj kurwa, po pas. No, także tak inwestor sobie tu wybiera. Tą kubkę widzieliście dokąd była, no. Była, zaczynała się 10 metrów dalej, no teraz jest taka. No czyli i ta wymiana gruntu była. Tu oczywiście jesteśmy podniesieni, też już wam nie powiem ile, bo to nie wiem czy aż takie ważne. Od tego punktu do tego jesteśmy podniesieni i to jest w poziomie. Poziom, poziom, poziom i ten poziom idzie aż praktycznie tu przez całą długość przy budynku. Tu mam jeszcze drugą taśmę na paliki zaznaczoną. I przed chwilą miałem tam komentarz, że po tym profilu czy dziura nie zostaje. Nie, no profil jest, po profilu jest wchodzone i wchodzi się i no łopatą się dokłada po profilu. Zresztą w filmie te prace na gospodarstwie, czy roboty betoniarskie na gospodarstwie, karta wam tam wleci zaraz. Jest to pokazane, że tam jest po tym profilu dołożone. No i mówię, to jest druga taśma, później sznurek tu niżej Obniżymy sznurek, żeby można było paliki bić, żeby nie było trzeba trzymać. No ja mam takie rozwiązanie na to ściąganie, no bo jakieś deseczki podkładanie to dla mnie to jest nierobota, jak łyżka idzie czy coś, bo tak to można było sobie podkładać, jak z betoniarki się lało tym taczuszką, nie? Cykłeś, przestawiło się, mogłeś poprawiać, a tu nie ma czasu na to poprawianie. Dobra. To powiedziane, to powiedziane. Teraz tak, co do plantowania. Było jeszcze do tego terenu, było wybrane, jak widzieliście, było jeżdżone taką zagęszczarką 250, zagęszczane na dwa razy. No i było mniej więcej było to wyrównane. No i teraz jak brakuje, no to mamy ten sznurek. Tutaj dopóki były deski, no to od profila się mierzyliśmy. Czyli szykujemy na 10, wiadomo, jeszcze zagęszczarka raz to pojeździ i będzie te 12, najmniej będzie. Czym jest gdzieś więcej dosypane, no to czym bardziej usiądzie, ale to nawet jeżeli usiądzie, to będzie grubiej, no to też nie jest, to też będzie dobrze, nie? No widzicie, tak to właśnie gwoździk w deskę. Tutaj jest ten sznurek przy murze, drugi szpilka, dycha. No i tu trzeba dalej ciągnąć aż do wjazdu. Wjazd później będzie podwyższony. Tu będzie równo wjazd, nie wiem na ilu metrach jeszcze tam zdecydujemy. I odtąd później będzie, żeby to łagodniej zrobić, będzie tak. Taką mamy wizję z inwestorem. Czyli wjazd sobie zalejemy pierwszy. I do tego później, bo nie ma też co za dużo tak szykować, bo wiadomo, to tak na sznurkach to ładnie wygląda, jak idzie beton, no to żeby to jeszcze wyglądało później, nie? Bo nie sztuka zalać 500 metrów, a będzie ujebane od łopaty. Czyli uszykujemy tą stronę, zalejemy, odejmujemy paliki, szykujemy drugą stronę. Tutaj nam zostało nam, no tu jest gruszka betonu, no to już jest wylane, no po prostu będziemy do tego dolewać. No są gdzieniegdzie takie zagłębienia, ale to takie kałużki, to kałużki mogą stać, tylko co, żeby nie było, żeby nie stała woda, gdzieś się nie zbierała po prostu, że ulewa, 3 dni po ulewie, a woda jak stała, tak stoi, no to jest zjebane, no to...
Powiem, że najpierw patrzę, czy idzie, ale nie idzie. Już twój nie idzie.
No to co, kopać tu?
Tak, bo to będą kołki wkopywane, a nie wbijane. Można by to było zrobić na wieszakach, ale wtedy byśmy dwa kołki musieli jebać, nie jednego. Jeszcze lepiej, nie?
Tak,
I teraz by trzeba wziąć jakąś tą maszynę udarową i to wybobrować.
jest tak jak... Tak jak...
O. Idziesz po udarówkę? No może. Nie wejdzie za chuj.
Ja już nie patrzcie. Prosto idzie czy nie, kurwa.
No ja wiem, ale co to, jak tu mi nawet... On nawet nie chce, kurwa, zaskoczyć, żeby zaskoczyć.
Się obsypie i chuj.
Dobra, bo rób... Szykuj następną. Ja to już przerwałem chyba, wiesz? Ale...
Aj, było.
Kurwa. No, że jak na pewno go nie będę wyciągał. I przykręcamy.
Sznurek mamy opuszczony. Możemy bić. Nie musi być to przy sznurku. Idealnie. Bo palik mam szóstkę, długi na 28. Ważne, żeby w miarę w poziomie był i do sznurka. I tak co 80 na oko. Kurwa, przyjebałem w kamerę. Kurwa. Tym to tak. Się położy taki profil piątkę, to musi być równo z taśmą.
Ja tutaj jeszcze jedną wbiję.
Bij. Dobra, ale poczekaj, czy tu wyrywać, ale nie, tą maszynkę dalej. Musimy przynieść tę ściągaczkę i ten. I zobaczyć, gdzie tu te 5,20 ma, ile ona ma. I odtąd musimy pobić środkiem jeszcze. Limy to na pół, bo to nam ścięga tam zajebista maszyna. 4, 5, no chuj, no 5, 5,30 na pół, 2,5 i 15, 2,65, 2,65. Trzymaj. 2,65. Dobra. O, tu już kurwa się zaczynają te jebane kwiatki. Kurwa, nie wlizie? O Jezus jebany.
No i idzie, ale kurwa to byś 3 już bił przed tym czas. Dobra, nasuń. Nie musi być 5. A mamy 3, dobra, jeszcze 2. Jeszcze cynta. Ale my to źle chyba robimy. Jeszcze kawał lundek.
Tulipan.
Dobra, jest 5. To chyba źle to robimy.
Co?
A wiesz, do czego źle to robimy? Bo by mogli tu. Dobra, jednak decyzja jest taka, żeby zrobić to, czyli tą odległość podzieliliśmy na pół. I tu podzielimy na pół. Bo, już wam mówię dlaczego, bo tu jeszcze trzeba się liczyć z tym, że musi łychą wjechać. To znaczy JCB ładowarką. Także mamy podzielone to na pół. Mam nadzieję, że tędy wjedzie spokojnie. Tu i tam do końca. Ile maszyna ma? 2,5 metra? To coś tu takiego jest. Teraz tak, tu jeszcze widzicie te kołki, to tu pani inwestor będzie miała klomp. Nie wiem, stójki tu będą, no takie coś dekoracyjne, żeby coś tam jeszcze było. Ogólnie to nie wiem, co tu będzie, ale tak podejrzewam, że jakieś tuje albo coś. I musimy tam, musi to jeszcze odgrodzić. O, i teraz tu trzeba znowu bić. Odgrodzić to trzeba. Ma mieć metr w środku i 60 od ściany na gotowo. Także mamy już jeden odcinek zalany. Jest poznaczone do cięcia w takich newralgicznych miejscach, czyli na narożniku tu na przykład.
Tutaj jak się płyta stara zaczyna, też lubi pęknąć, też będzie nacięte. Dzisiaj tylko zaznaczyliśmy, jutro będziemy ciąć, bo żeby się za dużo nie szczerbiło. Tu wyszedł klomp, a tu wyszło takie białe, bo popadała, pokropiło, tutaj było na końcu lane, pokropiło. Inwestor tu poprawiał, żeby nie było takich sorbli. No i tu kolejne zalane, muszę to posprzątać, pozamiatać nadmiar. Tak wygląda to. Miał oczywiście być podjazd lany osobno, ale zostało betonu z trzeciej, z ostatniej gruszki, więc rozebraliśmy i tak to wygląda. Jeszcze teraz tutaj na halę wejdziemy. Jeszcze taka jedna sprawa. Wszyscy, dużo ludzi pisze, że nie daliśmy folii. Proszę bardzo, poczekajcie, zdejmę kamerę. Będę lepiej widział, co nagrywam. To jest folia. Folia, która jest pod chudziakiem aż. Pod chudziakiem. Proszę bardzo. O. Resztki obcinane. Szkoda, że tego nie nagrałem, jak obcinałem tą folię. Dół jest podmalowany jeszcze raz, żeby tego uchlapanego nie było widać. Także o. Żeby nie podjazd, można już parkować maszyny. Bo ja tak nieraz też się dziwię, dlaczego. Bo ktoś obejrzy jeden film i coś tam pisze. Tylko chodzi mi o takich ludzi, co jeden film obejrzą i coś piszą. Ja na przykład jak trafię na jakiś kanał, to zaraz wam powiem, jak się poruszam. Jak się poruszać po czyimś kanale. Tak. Wchodzimy w jego awatar i mamy tak, główna i wideo. I tutaj mamy wszystkie filmy jak po kolei, nie trzeba numerować za mocno, bo wtedy bez problemu się znajdzie. Playlisty jak ktoś ma, społeczność, kanały, informacje. Tu jeszcze posty gdzieś ktoś powinien mieć, no ale może za mały kanał. Także tak ja się poruszam po czyimś kanale.
Bo z jednego filmu na kanale to dużo się nie dowie człowiek. Chyba że jest tylko osobne coś tam. Tu jeszcze mamy rurę wyprowadzoną od spustówki, że w razie czego dzisiaj dostałem tam alert na telefon. Więc dzisiaj na pewno będzie padać. Dlatego ta spustówka jest przedłużona i musimy jeszcze to okryć. Ale na razie nie okryjemy, bo za świeże. Tą stronę już też mamy przygotowaną, splantowane. Trzeba tylko paliki ponabijać. Ewentualnie jakieś góreczki, dołeczki pozbierać czy zasypywać. I od poniedziałku od nowa beton, beton. Ale już bliżej niż dalej, także nie jest źle.